Z jednej strony gospodarze, którzy na zwycięstwo w Ekstraklasie czekają ponad miesiąc, dokładnie od dwunastego września. Z drugiej strony goście, którzy na wyjazdach jeszcze nie przegrali. Mało tego, stracili tylko jedną bramkę i to jeszcze z rzutu karnego. Śląsk Wrocław, Korona Kielce. Na ten mecz serdecznie zapraszają trener Tadeusz Pawłowski.
Remigiusz Jezierski. Trener Pawłowski, który cały czas szuka idealnych rozwiązań, idealnego rozwiązania po to, żeby jego zespół tracił mniej bramek, bo, bo to, że Śląsk Wrocław chce grać swoją piłkę, jak to się mówi, chce narzucać styl grania taki, żeby utrzymywać się długo przy piłce i kreować jednak te sytuacje bramkowe dołem, jak to się mówi.
Cabrera, Ankur za plecami Cabrery. Słyszeliśmy wypowiedź trenera Brosza. Dlaczego?
Tak, bo dobra dyspozycja na treningach i na pewno trener będzie liczył na tego zawodnika. Trochę rozczarowanie pojawia się w momentach, kiedy zawodnik, który w tygodniu pokazuje się dobrze, niestety tej formy treningowej nie przekłada na, na meczową. Widzimy ustawienie takie samo jak w przypadku Śląska, ale jeśli stwarza Śląsk sytuację, to są dobre i, yy, i można się spodziewać, że Śląsk strzeli dzisiaj gola.
Ale jeśli...
Tym bardziej, że murawa i pogoda jest taka, że, że nawet przy wzmożonej defensywie przeciwnika można uderzać z dystansu i, i Śląsk ma takich zawodników, którzy potrafią to robić.
No to zobaczymy, może gdzieś złapać po ślizgu.
Tak jest. Przy rykoszecie często nawet przyspiesza.
Jest dośrodkowanie, no i proszę, jaką szansę mieli teraz Kielczanie. Został w polu karnym Radek Dejmek. I to była najlepsza okazja do tego, żeby padł gol w piętnastej minucie tego meczu. I Dejmek. Kielczanie żadnego e, sparingowego meczu nie rozgrywali podczas tej przerwy na zgrupowanie kadry, ale o tym za moment, bo to wybicie Małkowskiego było bardzo niedokładne.
No,
No i teraz troszeczkę uratował drużynę doświadczony bramkarz Korony, dobiegając do Kamila Bilińskiego. Jeszcze nie koniec tej akcji, jeszcze jest Jacek Kiełb. Sylwestrzak i Hołota. Będziemy mieli rzut rożny
dużo szczęścia. Ja uważam nawet, że niepotrzebnie wślizgiem Biliński wchodził, bo właśnie nawet mógł uzyskać rzut wolny.
w polu karnym, ale chyba nie spojrzał Sylwestrzak w szesnastkę, bo Pawłowski był przez nikogo niepilnowany. Teraz za to rusza Jacek Kiełb, ma z przodu Kamila Bilińskiego, jest też Flavio. Kiełb do Bilińskiego, Biliński, ostry kąt, broni.
Dobre zagranie w tempo.
Małkowski, jeszcze dobra asekuracja w drużynie Korony.
Dobre, bardzo dobre rozegranie dwójkowe.
Poprzepychać się.
Kiełbas.
O właśnie, i cały czas Flavio Paixão i Radek Dejmek. Jest dośrodkowanie Dejmek. No i będziemy mieli rzut karny. Ależ to jest niesamowita sytuacja i teraz Dejmek pokazał Flavio, że nie trzeba było się tak przepychać. Bo za moment sobie to jeszcze raz zobaczymy.
Delfinem mocno zagrana.
Zobaczmy, czy stąd sobie to będziemy w stanie zdiagnozować. Moje zdanie jest takie, że Flavio, no okej, ale nie wiem, czy on, nie sądzę, żeby mógł uniknąć tego zagrania piłki ręką.
No trudno, jak się mówi, musi też liczyć defensor, w tym przypadku Flavio z, taką, z takim ustawieniem ciała.
Iron Cabrera jeden do zera w sam środek bramki, trzydziesta piąta minuta meczu. No i Cabrera ma się z czego cieszyć, bo czekali na tę jego bramkę kibice Korony Kielce, on sam na pewno też czekał. No i niespodziewanie, trzeba to powiedzieć, niespodziewanie.
W ostatnich spotkaniach
Popatrzmy.
no niestety no jest takie dziwne ułożenie tej ręki, więc pierwsze tempo też zauważyłem, że była ręka. Wydawało mi się, że, że nie do odgwizdania. Patrząc na powtórki, było blisko.
Było blisko, ale to naturalne ułożenie nie było.
No nie było, właśnie o to chodzi, więc yy, tak jak mówimy, interweniujący w ten sposób o, zawodnik musi się liczyć.
Tak bym powiedział. Szuka na razie na pewno dla siebie tego miejsca. Gdzieś w środku. No grał jako napastnik też, pamiętamy, kiedy, kiedy Marco Paixão był kontuzjowany. Cabrera. Adam Kokoszka. No Kokoszka popełnia błąd, ależ to jest okazja! Świetnie broni Pawełek! No to była piłka dla Korony w trzydziestej dziewiątej minucie. To nie mogło, to powinno... Z rzutu wolnego. Bramka też ym, przybyły. Przypominamy, że mogą Państwo wybierać największy plus meczu. Zachęcamy do tego. Facebook kropka com łamane na Kanal Plus Sport. A teraz może być kolejna okazja dla drużyny z Kielc. Nie zabrali się może tak, jakby chcieli. Jest jeszcze Sierpina. Będzie szansa na dwa do zera. No i, no i ratują się piłkarze. Piłkarze Śląska to chyba Dudu w roli tego, który wybijał piłkę z linii bramkowej. Ależ to mogła być... Przybył, musiał interweniować. No a teraz znów niedokładnie wrocławianie. Jak zrewanżują się Kielczanie, jest okazja dla Pawłowskiego, ależ to będzie szansa, szybkość Pawłowskiego, Pawłowski! Broni Mariusz Pawełek, no, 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 jeszcze Cabrera! Ależ teraz niewiarygodnie dużo szczęścia mają piłkarze Śląska, to mo...
Też Pawłowskiego, no to już jest któraś, no,
Tak, tak, zdecydowanie tak.
nabiegasz, tak mówimy, Paweł nie jest wolnym zawodnikiem, ale miał dobry metr straty, mimo że gdzieś tam ręką jeszcze próbował zdekoncentrować Pawłowskiego, powinien ten
Tu chyba będzie strzelał Jacek Kiełb, on to potrafi, Kiełb, ależ jest okazja, nie ma bramki, jest piłka w bramce, nie, podniesiona chorągiewka sędziego asystenta.
spalony. Jak?
Mówiłeś stały fragment gry, mówiłeś, że to wszystko może się odmienić.
Niestety dla gospodarzy Hołota przy tej dobitce, aż sam jestem ciekaw jak, nie trafił w światło bramki. Znany nie od dziś z tego atutu, no jednak ta jakość trochę kontrolowania piłki zawsze była mu zarzucana.
Zaraz może to jeszcze... No teraz znów ryzykownie i przejmują piłkę koroniarze i będzie okazja, trzeba tylko zobaczyć Pawłowskiego idealnie ustawionego z lewej strony. Pawłowski! Pawłowski, Mariusz Pawełek, bohaterem tego meczu w drużynie Śląska.
Doskonałe zagranie. No look pass Jovanowicza, który trzyma się teraz długo za głowę.
Piotr Celeban.
Sierpina. Ankur. Niezłe to zagranie do Pawłowskiego. Ten ładnie przyjął sobie piłkę. Jaki strzał Pawłowskiego! No, no, no. Mogło być bardzo groźnie i było groźnie.
Wymowna reakcja była Mariusza
Za moment, no jeszcze poczekajmy z tą jedną, jedyną akcją Celeban. Za moment będzie już jasne. Korona wygrywa we Wrocławiu. Bramka Cabrery w trzydziestej piątej minucie z rzutu karnego. Korona straciła tylko jedną bramkę dotychczas w meczach wyjazdowych. Teraz dokłada trzy punkty, ma ich siedemnaście. Śląsk pozostaje z trzynastoma punktami. Brawo dla zespołu kieleckiego. No a Śląsk zmartwił nie tylko wynikiem. Śląsk zmartwił stylem, w jakim rozegrał dzisiejsze